I bryłek. No słuchaj, jak chcesz, to będzie, napisz mi es em es, dobra? Ja lecę na miasto, porozglądam się.
Bywaj!
Bywaj, bywaj, bywaj. Gruda z tobą. Przepraszam panią, yy, pomogła pani mi z furą? Tu mam takie Elegy z trzy cztery miesiące, że użytkuję. Luknęłaby pani na stan ogólny karoserii silnika? Czy to wszystko elegancko śmiga? Potrzebuję czegoś w stu procentach sprawnego. Super, dziękuję pani bardzo. Saluto i do widzenia. Kłaniam się nisko. Jedziemy na Garnuch Gym. Pokręcić się, trochę pobiegać z plecakiem. Tam kogoś spotkamy na pewno do Super R P. Będzie super przygoda. I jeszcze dzisiaj. Dobry, dobry. Jak tam steryt? Kręci się biznes?
No wystawiam wszystko. Nie, jeden pomiar na razie zrobiłem. Dopiero dzisiaj pierwszy, pierwszy raz będę pracował.
W której jednostce pan służył?
Czwarty pułk zachodniopomorski. Siódma kompania alfabetu siedem.
A to ciekawe, bo ja osiemnaście lat służyłem w Delta Force.
No to my w Delta Force to mieliśmy razem wspólnie kolację jadaliśmy na Salzburgu. Kiedy służyliśmy w kompaniach.
Tak, nie widziałem.
Tak.
A, nie widziałem tam pana.
Potem, ile ty masz lat?
trzydzieści sześć.
No, ja mam dwadzieścia osiem, to kurwa inne jednostki. Musieliśmy chyba się mijać w szatni.
Mm, rozumiem, rozumiem. Tak, chyba tak.
Steryt, steryt. Myślałem, żeby zorganizować teraz malutki zlocik sportowych fur pod siłką i zrobić sobie malutki wyścig.
No.
Co ty na to? Wiesz, oczywiście...
Czy dla mnie, dla mnie, szefie, dobry pomysł jak najbardziej, tylko że problem jest taki, że ja w tym udziału nie wezmę, jeszcze dziesięć minutek i uciekam tak naprawdę.
O... A, okej, jasne, jasne, że pompujesz bicę na koniec. No dobra, no dobra.
No, jeszcze dopompuję tylko i tyle.
Ale myślę, że to spoko opcja.
Ale bardzo spoko, no, normalnie.
Wiesz, i też na legalu, bo zlocik jest legalny, a tu między ludźmi tylko dogadamy wyścig, pojedziemy gdzieś na boczek, no.
No to jest prawda i tutaj jest dużo miejsca, fajna, fajna sprawa, no.
Ta. Dobra, zrobię to. Ciekawe ile osób przyjdzie, przyj-, przyjdzie. Zapraszam na mini zlot sportowych fur. Zapraszamy pasjonatów. Wyślij. Sportowej jazdy. Kurwa, sportowych fur dwa razy powtórzyłem. Jebać to. O, jadą pierwsi chyba. Jadą chyba już pierwsi klienci. Iś.
<laughs> No, słyszę, słyszę.
Mi się wydaje, że wszyscy myślą, że to jest jakiś bait, że to jest bait i oni, że ja będę ich tu okradał. Jestem pewny. Ja wejdę pod furę. Może ktoś przyjedzie. Siemaneczko, widzę, że na zlot sportowych fur, co?
Wiadomo, stary, patrz na tą furę.
Ta. Nieźle, nieźle, niezła robota. Drzwi tak specjalnie.
Dobra, może nie mam fury, ale chociaż jestem fanem, nie?
Ale nie o to chodzi, wiesz, wszystko może być, nie?
Wiesz co chodzi. Ja dopiero zbieram, wiesz, ale wezmę udział.
Elegancko, elegancko. Jesteś pierwszy, jesteś pierwszy, dopiero zaczynam.
Pościgam się, filmyczny.
Czekaj, może jakoś ustawię furę, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi.
A to twoja, wariacie?
E, tak, tak, L G Retro. Ja, można powiedzieć perełka, bo kilka takich na mieście jest. Ciekawe, czy ktoś przyjedzie na mój pierwszy zlot.
No proszę.
Wiesz, to jest mój pierwszy, pierwsza może taka impreza, którą organizuję. Wow, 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 ale cacuszko, witamy, witamy na zlocie, zapraszam.
Witam, witam. Już parkujemy tutaj, no.
Nieźle. Tak, parkujemy, wiesz, można wszędzie zaparkować, dopiero się rozkręcamy, dopiero się rozstawiamy, tak. Witam serdecznie, nieźle wytuningowana fura, siemanko.
Witam, wariacie, co tam?
A, wiesz, organizuję zlocik. Jakieś małe wyścigi potem?
Jesteś... Jesteś pilotem tutaj.
A, coś w tym stylu, pilot organizatorem, ta. Kurwa, no, spocik się dopiero rozkręca, panowie, spokojnie, zaraz się kurwa tak huknie, to za chwilę będą dziewczyny na piana party, wiesz, będą myć samochody, spokojnie, no jasne, będzie grubo.
Uje. Lubisz...
Lubisz sporcik?
Tak, lubię sporcik, boksik i te inne klimaty.
Tak, właśnie.
No, panie organizatorze, a, a pana fura to ile poleci?
A L G... No przy dobrych wiatrach może ze sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt by poleciała.
Mm.
Ale słyszałem, że mają tutaj ludzie L G tak zrobione, że lata nawet po sto dziewięćdziesiąt. Ale to tylko pogłoski, no. Tak naprawdę się nigdy nie mierzyłem z nikim tu na mieście, z nikim się jeszcze nie ścigałem i chciałem... O! Jadą kolejni chyba.
Oh yeah.
Tak jest! Siemaneczko, witamy na zlocie!
Siema.
Ej, siemanko, Wareczko, może to się do nas dołączyć, to zaparkować bliżej, żeby ci te furki lepiej prezentowały.
Dobra.
Tego Priusa trzeba wypierdolić. Co? A, to twój, nie, nie, to nie. To easy, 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 spokojnie, to może tutaj stać.
Spoko, przestawię go.
Tylko można go przeparkować.
Jasna sprawa.
Niech pan sobie to weźmie to.
Co?
No, no to.
Uuu. Malutki wyścig. Rozkmin jakąś traskę. Zaraz będę. Jak przyjadą coś ludzie, to zapraszajcie ich na zlot. Schowam klamkę, bo wiadomo, wywrócę się, wywalę i całą resztę mogę mieć. No, ludzie się zjeżdżają. Okej, jak tam? Gotowe fury?
No, dzień... No, jasne.
Gotowe, kurwa, rozgrzane.
Mam pomysł, wystartujemy stąd, tu się ustawimy na przed tym, w sumie na molo się możemy ustawić, tylko dajcie mi jeszcze pięć minut. Przeanalizuję całą trasę.
Oho, Power Rangers.
O kurwa.
O nie.
O kurwa.
O kurwa.
Ło, ho, ho, ostro! Witamy serdecznie, witamy serdecznie w naszym zlocie, no prezentujecie się wybornie. Łoci kręca. No nieźle, nieźle to wygląda. Łocie Ostro, co?
Teraz to się wstydzę, że tu jestem
Witamy, witamy serdecznie. Ustawcie się tak koło samochodów, ja zrobię wam zdjęcie.
Dobra.
Jak to się robi? Panowie, a wy możecie brać udział w wyścigu?
No pewnie,
Oczywiście, jeszcze jak?
A wy wiecie, jak takie wyścigi się... Bo jest taka aplikacja Race, race kropka com.
Mhm.
Umiecie ją obsługiwać?
Pewnie.
A ile maksymalnie osób może wtedy w takiej aplikacji wziąć udział w wyścigu? Bo nas tu jest, nie wiem, z pięć.
Do bólu, Do bólu.
Do bólu?
Do bólu, do bólu.
To zorganizujmy coś, to zorganizujmy jakiś długi, długi wyścig, któryś z was, żeby to ustawił, abyśmy startowali tutaj sprzed molo. Dokładnie byśmy startowali sprzed tego mostu. O tam.
Zielony, zrobisz coś?
Kończyli gdzieś na paleto.
Tak, na paleto i nie wiem ile rzędów.
Zielony.
Wi, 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 ustawić się jakoś elegancko?
Dobra.
Albo gdzieś na dobra.
Dobra,
Tak, ten, tą
Tylko taki, wiesz, długi, nie fajny.
Coś długiego, coś długiego, no. Coś mocnego. Tak, żeby po prostu nie, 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 nie zależy, żeby, wiesz, żeby ktoś wygrał, tylko żeby wszyscy go ukończyli. Coś wymagającego też. No to w sumie, w sumie możemy ruszać, no. Nie wiem, chyba że coś jeszcze potrzebujecie, coś zjeść, napić, napalić. Ty na motorze też możesz wziąć udział. Witamy serdecznie, zaraz zorganizujemy malutki wyścig.
Cześć, Franklin.
Siemanko.
Co będziesz prowadził?
E, wiesz co, tutaj mamy gości bardziej zaawansowanych. Tu gościu w zielonym organizuje wyścig, znaczy się w sensie ustala. A jeśli chodzi o organizację samego całego eventu, no to tak się składa, że no tak, tak, to mój pierwszy event, pierwszy zlot samochodowy.
No ogólnie jest zrobiony.
No to możemy się powoli ustawiać.
Pier pierwszy, Pierwszy, punkt, ku, pierwszy punkt jest za tutaj za wiaduktem na tym, także możemy się na wiadukcie ustawić.
Okej, no to na wiadukt się będziemy ustawiać.
No to jedźmy tam już powoli. Okej. Uważajcie na samochody, już tu widzę nie ma... O. U, drzwiczki poszły. Okej, widzowie. Okej, okej, yeah. <laughs> Wyścig!
Ale to jest długie!
Chcesz jakąś muzyczkę?
Miał być na paletę.
O ja pierdolę.
Okej, jest dobrze, jest długa trasa. Szacunkiem dla tutaj rywala, nie rozpierdolmy się. trzydzieści sześć sekund.
Dziękuję.
Pokczapy, widzowie. I on się kręca. Ale się, a jak się nie rozjemy, to może będzie top pięć. Dużo samochodów jest, ale nerwy.
no,
Dobra, bo to jest tak. Pierwszy zakręt w lewo. Żeby się nie rozjebać na tym zakręcie tutaj.
Dobra.
Żeby się nie rozjebać na tym zakręcie, to jest najgorsze. siedem sekund.
Mogę puścić jak chcesz.
pięć. Wow, a to jest rozpierdol. Słyszę, że muzyka ze mną gra, więc chłop do mnie podjeżdża. Co jest? Widzieliście to? Co jest? Jedzie mi fura. Kurwa. Ale zjebałem. No co tu się dzieje? Fuck! Don't fuck with me, boy. Don't fuck with me. O kurwa. Baba jakaś zaraz jeba.
<laughs> Ta baba śpi na kierownicy, kurwa. Co jest grane? To jest wielki turny wyścig. Kurwa mać.
Nara, Frankie.
Ach. Kurwa, muszę ją złapać. Kurwa! Nie, kurwa, w każdy się wjebałem we wszystko, co się dało. Essa frajerzy! O kurwa! E, no wyjebała mnie, zepchnęła mnie, no co jest? Kurwa! Co jest gr... Nie! Kurwa, no nie! Kurwa. Pierdolony komandos Franklin. Zajebisty wyścig, chcę jeszcze raz, tylko że muszę furę odholować. Ja pierdolę. Ty no, miałem...
Franki.
Miałem małą stuczkę. Fura mi w została.
Słyszałam, to Narra, frajerze.
Nie, nie, bo ktoś mnie zepchnął. Wchodziłem w taką turbulencję, byłem na mega prędkości i po prostu ktoś mnie musnął lusterkiem i mnie wpierdolił na bar barierkę. Fura do holowania, wszystko do niczego. Ty zgarniesz mnie, wysłałem ci S M S a, G P S a.
Dobra, skończę wyścig i przyjadę po ciebie, dobra?
Dobra, hello, czekam. Za piętnaście minut robimy znowu ten wyścig.
Cześć, Franki.
E, siema, siema, miałem małe turbulencje. Ktoś mnie zepchnął.
Gdzie jest samochód?
E, no, u holownika już jest scholowany, musimy jechać na holownik. Dużo osób dojechało na metę?
No.
No.
Dużo, dużo. Ale większość też zatrzymała się po drodze, bo komuś auto siadło.
No, my też pojedziemy na mechanika po drodze.
Ja. I jak tam, Franki, podobało ci się ogólnie?
Nie no, wyścig zajebisty, wyścig zajebisty, ogólnie atmosfera, tyle ludzi, tylko że no efekt końcowy niestety mnie trochę zawiódł.
Jak tam?
Poślizg, zaogumienie, ale teraz wszystko będzie ogarnięte. Dobra, widzimy się na miejscu, zobaczysko, dzięki za podwózkę, powodzonka.
Dobra, na molo. Spoko. Cześć.
Dobry, taka fura z bagna wyciągnięta. Tak jest, Elegy.
Dobry.
Dobry. Patrzcie, na sto procent zrobiona jeszcze jest. Wow! A, chyba jestem pierwszy.
Siemano.
Siemano, i który byłeś?
No i ciężko stwierdzić, wiesz, ale też pomagałem osobom po drodze. Bo
Jasne, jasne. Ogólnie spoko, tylko ja miałem wodowanie. Ale teraz będzie lepiej.
Ta, Gorzej.
Ogólnie dobry wyścig, dobry, tu dużo, dużo osób, fajnie, dużo zainteresowanie.
Fajna
Dobra, jak już wszyscy prawie gotowi, to można za chwilę zaczynać. A, lecę zatankować, aha.
To co, lecimy jeszcze raz, nie?
Tak, tak, jeszcze raz będziemy się ustawiać, Za chwilę tylko zatankuję.
Dobra.
Do pełna, Byniu, do pełna. Dzięki wielkie. No, akurat będzie słońce zachodzić, będziemy jechać. Więc będzie git. E, właśnie za chwilę startujemy. Właśnie za chwilę startujemy, dawaj.
Już jadę, już jadę, już tylko jadę Na holownik auto, bo mi mechanik auto odholował.
dawajcie, dawajcie. O, to nie wiem, czy zdążycie, bo oni już chcą startować. Ale jeszcze czekamy, jeszcze czekamy.
powiedz, Że, nie wiem, powiedz, że ci się chce siku i że musisz chwilę.
Dobra, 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 to przewinaj, przewinaj.
minuta,
E, poczekajcie jeszcze chwilkę, bo tu dojeżdża jedna osoba. tak.
No, czekajcie, czekajcie.
No halo.
Halo, już jedziemy, już, już jedziemy. już, już, Już.
Dawaj, dawaj, dawaj.
pięćset metrów.
pięćset metrów. Dobra, wariacie, tu już ustawiaj ten wyścig, jak już możesz.
Jest, już, już jest.
No bo widzę, że nie przyjeżdża, wali, chyba wali tu chuja, no. No halo, co jest?
To jest blokada drogowa, tam policja wam zablokowała wjazd.
A, okej, dobra, dobra. Jest blokada drogowa, panowie.
No i co zablokowała?
Ale co, nie można wyjechać z molo?
Nie ma, no kurwa.
Znaczy ja nie mogę wjechać.
A, nie możesz jechać, dobra, dobra, wiemy.
Ja, Wyjechać też nie, znaczy wyjechać niby możecie.
okay. Dobra, jest nim jakaś blokada, dobra, startuj z tym.
Przez blokadę lecimy.
No i chuj, to ich zramujemy.
Ale wy musicie ich przepchać, bo ja kurwa nie mam szans.
Spokojnie. Możemy dołem wyjechać tu po prawej.
Możemy dołem też, tylko nie wiemy, gdzie jest pierwszy punkt.
Dobra, dobra, okej.
Przed molo.
Chodźcie, przejdziemy ze schodami.
Tylko pierwszy punkt jest za molo.
Czekaj, czekaj, to ja, to ja wyjebię pierwszy, pierwszy punkt. Ja wyjebię pierwszy punkt.
To się już ustawmy.
No. To co, na dole ustawiamy?
Na parking, na parking, na parking.
Psy są wszędzie.
Halo.
Kurwa mać.
Kurde, nie wziąłem tam udziału w tym wielkim pościgu. No na luzie uciekłem, no bo nikt mnie tak naprawdę nie gonił. <laughs> Dołączam się. <laughs> Prześcigniemy policję ścigającą ich. Pokażemy, kto jest najlepszym driverem w mieście. Ale jest młyn na mieście dzisiaj. Yeah! <laughs> Ale jest młyn. O kurwa, a mi wyjechał. Dobra, furę trzeba przemalować, nie? Jak w prawdziwym G T A, nie? Siemano! Potrzebuję mojej po pomocy. Pomocy z furą. Moje L G uległo niezłemu uszkodzeniu, miałem pościg. You know, ty nie jesteś mechanikiem. A, okej. Kumam.
Nie, pojebało cię. Wyglądam ci na mechanika.
Ja jestem, jestem.
Sorry, sorry. A, witam pana.
ten, to ja szybko naprawię i zaraz
Luke, to u pana karoserię? Okej, jasne, czekam. Yy, silnik chciałem karoserię i mam jeszcze pana prośbę, dałby radę kolor szybko zmienić? Tylko kolor.
No, nie ma sprawy. Zaraz to ogarniemy.
Po prostu, żeby był cały czarny i tyle, i tyle wystarczy, i zmykam. No i pięknie, siedzi jak zły.
Dobra, gotowe.
Nie ma neonu tu do wyłączenia, nie da się wy- wyłączyć neonu. Dobra, idziemy do Dychy Motorsport. Widzę, że gość jest zajęty, pojadę do Dychy. Zmienią mi neon i... Tak, w sumie tylko neon. E, witam serdecznie panią, czy dałby radę zmienić neon w moim samochodzie?
Na jaki kolor?
E, zielony. I słuchaj, jak jesteśmy już tutaj przy gadanka, spoiler byśmy zmienili.
No.
O, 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 wcześniejszy. Wcześniej, no i taki zostaw, pewnie, że tak. Elegancko, delikatny. No i kompletnie inna furka. Ciekawe, czy kogoś złapali na mieście. Yeah, guma od majt po ten kolor neonu. Takie smaczki to tylko prawdziwi, wiecie, koneserzy, kurwa, stylu i streetwearu doceniają. Idealne majty pod kolor neonu, widzowie, dobrane. Idziemy powkurwiać psiarnię trochę. E, wariaty, wariaty, robimy coś jeszcze z tymi wyścigami?
No ja tam chętny jest na wyścigi.
Tylko jak, jak się umówić bezpiecznie, kurka wodna?
No właśnie ciężko jest teraz tego. Możemy na tym, na lotnisku na Sandy się umówić.
Lotnisko na Sandy. Dobra, no to ja już tam mogę jechać, ale jak reszcie przekazać o tym?
No.
Ty się skontaktujesz ze swoimi?
Ja się ze swoimi skontaktuję, a ty ze swoimi się skontaktujesz?
Tak, ja pojeżdżę po prostu po mieście i... E, ten, i powiem.
Dobra, to lo- lotnisko, dobra, to dobra, lotnisko na Sandy, dobra.
Lotnisko na Sandy. Dobra, za piętnaście minut, elo.
Dobra, dobra.
Właśnie, samochód naprawić.
A pan Frank jedzie sam?
Ja? E, no w sensie sam, ale mam wolne miejsce.
Oho.
Jak tam? Wszystko nie, nie
A jak będzie mi pasować strój do auta, to mogę jechać?
Uciekasz? A kurczę, pomóc ci coś?
Ja, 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 jasne, oczywiście, że tak.
No dobra,
Tak,
Jasne, zapraszam na pokład, tylko,
to jadę.
Wziąłeś?
tylko potrzebuję, pro, potrzebuję pomocy jeszcze z furą.
Dobra, ogarnę ci.
Nie, ty nie ogarniesz, bo ty się nie znasz.
Jak się nie znam?
Gdzie pobiegła ta blondyna?
<laughs> Już zawołam.
Chodzi o to, żeby naprawiła mi furkę. A, tak, tak, bo z furą...
A już się naprawia.
Ona naprawia, stara rura.
Tak, Iron Manie zajebany.
Okej, nie jestem Iron Manem, tylko jestem L R A Mysterio.
No to
Najlepszy zapaśnik.
Po
Wow, siedzi w fest, siedzi fest. Pewnie, że tak.
To jadę też.
Nie, to ja zostanę.
No elegancko.
Czemu nie?
Jestem L R A Mysterio, najlepszy kierowca w mieście. Niezła furka u folku.
Dostałem od bezdomnego.
Aha, fajnie, fajnie.
No i elegancko widzę. Tak, dziękuję bardzo.
Za darmo dzisiaj.
No do zobaczyska, Janinka. Widzimy się na garażu
No,
no.
Sandy, panowie, tak?
Ta, tak, na Sandy lotnisko, lotnisko Sandy.
Lotnisko, lotnisko Sandy.
Czy nie?
Jasne. Musimy jeszcze skować kilku, że tak powiem, rywali. O kurwa, jaki lotnik.
Ale
Szukają dalej, szukają. Chcą rozpracować naszą szajkę, chcą rozpracować naszą grupę.
Tak.
Wszyscy się nie, nie będą się pokazywać. No bo jedziemy na miejsce zbiórki chyba. Kurwa, chyba stracię panowanie nad wozem. Ha, żartowałem. <laughs> Siemano, babie, co tam słychać?
Frank.
Co jest grane?
Przekaż jedną rzecz Sterydowi.
Jaką?
Że ma na głowie nim wielu, wielu niemiłych ludzi.
J- jasne, ale stary mi opowiadał... Eee, piękny wieczór dzisiaj, nie? Chyba jesteśmy na miejscu. Siemano.
Podjadę i będę, ja tylko jeszcze pojadę na szpital, w ciągu dziesięciu minut się wyrobię, dobra?
Na spokojnie, jeszcze nikogo nawet nie ma, bo dopiero przyjechałem, więc git.
No dobra, okej.
Ty słuchaj, bo jak wiesz, mechaniczysz trochę, luknęłabyś, czy ta fura jest cała sprawna, wiesz, po tym przytulasku, przytulasku.
Tak. To od, od...
O kurwa, na pewno nie jest cała.
<laughs> Kurwa, jeba.
No, stara baba. Coś to odjebała.
Kask zajebał mi,
Mia miałem tylko <laughs> raz w życiu to się udało. Była świnia już ugrana, nasmażyła się, mechaniczka.
Nie zaruchasz, Frank.
E, wszystko okej, wstaniesz? O nie.
Chyba ciężko. Weź jeszcze na, na szpital czy ją wziąć?
Ta, wezmę ją na szpital, tak drzwi ujebane.
Ja cię wrzucę do samochodu.
Ci wstawię Chcesz?
Oj, sorry.
Wstawić ci te drzwi, bo potrafię.
To wstawiaj, wstawiaj te drzwi, a potem ją biorę na szpital.
Patrz, kurwa, jak ja to robię późno. Ucz się.
Frankie.
To ty się ucz jeździć, kurwa, a nie mi ucz drzwi wstawiać.
To niech ona nauczy się wysiadać.
Kurwa, Janina, miałaś tyle miejsca.
Angela, dobra, już i patrz. I tylko trzeba leciutko tu dokręcić, patrz. I już gitara, zobacz, masz drzwi.
Kurwa, nice, dzięki. Dobra, pójdziemy do szpitala, za chwilę tak będzie reszta.
Ale spokojnie, tylko ręka mnie boli.
A będziesz tylko jednej potrzebowała. <laughs> Panie lekarzu, lecimy tutaj.
Czekam już na ciebie.
Dobra, dobra, my już tam wszyscy jedziemy, już tam powinna być jakaś ekipka.
Tak.
Teraz nas mniej będzie trochę. Oj, ufol, ufol, którym ty jedziesz?
Hej, Franklin.
Siwak z ciebie. Co jest, kurwo?
Aha, no dobra.
Co, co ty wyprawiasz, ufol?
To nie do ciebie, Franklin, to do Janiny.
No to masz, strzała na ryj.
Oj, ufol, ufol.
Nie wiem, ten ufol jest jakiś niepełnosprawny trochę.
Ufol jest porobiony, kurwa, jakimś krzywym materiałem z kosmosu.
Kwas, kwasem jakimś go porobili. W tej galaktyce. Ale masz brzuch od piwa, zobacz jaki brzuch ma od piwa. Ty pijesz, kurwa.
No, kurwa. Międzygalaktyczną przepuklinę ci wyjebało.
<laughs> Bo rucha tym brzuchem, nie wiem. O,
O kurwa, ufol, przesadzać już. Uważaj.
Ale mu z kastetu zajebał, a słyszałem jego zęby, jak mu połamałeś.
Nie z kastetu, tylko mam metalowe pięści. Jestem Rey Mysterio. six one nine, kurwa, to było moje uderzenie.
Tu, tu, tu.
Ufol, dostałeś za to, że na mnie rzuciłeś, nie bez powodu. Co ja zajarem, kurwa.
O, dajesz mi trójkę z Nevady.
Wstawaj, wstawaj. Mogę dać ci hita, tylko mam lasta.
Zrób mi szota.
Co ty jesteś jebnięta, Janina?
<laughs> Ej, nie, no mu wyjebałeś w zęby, mówiłam ci.
Ty wstajesz, ufol? No ale przecież dostał lekką z bombę, nie?
Knockout, knockout.
Gabryś, jak coś, to już może traskę tworzyć jakoś, dobra?
Okej, jak tam, za ile ruszamy, panowie?
A, właśnie, właśnie się zastanawiałem, czy na mnie
Zaraz będę wiedział.
Dobra.
czekacie.
Wszyscy cali, jedziemy, lecimy.
Ja mam wszyscy cali, dobra, słuchajcie, pakować się do aut, pakować się do aut, pakować się do aut. Tylko jeszcze ufol bieg stanie.
Okej, są wszyscy widzowie.
Pakować się.
Lecimy!
Polo, wstawaj.
Dobranockowy wyścig, to jest z koleżanką.
Uważajcie na stację!
Okej, zaczynamy.
Kurwa. Oj, będzie źle.
Ty kurwo jebana, jeszcze mi drzwi otworzyłeś.
Okej, na spokojnie, trzeba tylko przejechać go.
Lecimy.
Jebać was wszystkich, kurwy.
<laughs> Jak zygzak McQueen jebany. Ale wyścig pojebany, no nie da rady.
O kurwa.
Ale jest highway. O kurwa, jebany. <laughs>
Powtórzę to raz, drugiego nie będzie. Jestem pijany, ja jestem al dente. Nie robię pieniędzy, ja robię pękę. Nie patrzę na zyski, nie. Ja patrzę złym ludziom pieniędzy. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty bok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć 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 jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast and fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie?
No co, no co?
Ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, A ja pieniędzmi się zajmuję głównie.
Pieniądze.
Piszę na pager, ta fura to Bentley, korona na głowie.
No dawaj, dawaj.
O kurwa, chyba lecimy na drzewo. Ja pierdolę.
Jestem fris, czuję się jak
<laughs> Kurwa!
No gryź ich, no.
Chuja nie będę gryzł, bo szczerbaty dzisiaj jestem. Chuja pojechaliśmy, jesteśmy ostatni. Ale spotkanie, kurwa! Janina leżała rozjebana.
Ona jeszcze siedziała.
Siedziała rozjebana.
Halo, pit stop.
Kurwo, wyjeżdża mi z drogi. <laughs> Jej nie ma w samochodzie, kurwa. Ona wyleciała. O kurwa.
Kurwa, ale odjebaliśmy.
Nie! A tu była meta. Kurwa, dalej jest, tak? No nic, widzowie. Idę spać, widzowie, pierdolę. To fura się rozjebała i klientka, którą wiozłem, to wyleciała mi gdzieś. Przy jakiś kraksie, stary. Ona musiała gdzieś wylecieć. Dobra. Jutro kolejna część wyścigu. Jutro organizuję cały dzień wyścigi, plus ucieczka przed policją. Zapraszam. Nie wiem o której godzinie, raczej wieczorne klimaty. Ale spodziewajcie się o każdej.